Niezwykła kaplica w Marienkrankenhaus, 9 listopad 2023. Było tu tylu świętych, jak również ostatni papież, Pius XII, fatimski papież. W Hamburgu, gdzie przybył śladami swojego poprzednika, świętego Benedykta V, który urodził się w Rzymie 2 marca 915 roku. Został wygnany przez cesarza Ottona I 23 czerwca 964 roku w Bazylice na Lateranie został wysłany do Hamburga, gdzie zmarł na wygnaniu 4 lipca 965 roku. Bazylika na Lateranie. Dzisiaj obchodzimy rocznicę jej poświęcenia, jak również rocznicę stulecia puczu monachijskiego przed kościołem Teatynów, kościołem Sobieskich. Sobieskiego wnuk, Klemens August, arcybiskup pięciu kościołów, miał święcenia biskupie 9 listopada 1727 roku w Viterbo, w bazylice, gdzie była kanonizacja świętej Jadwigi Śląskiej, wnuczki Jadwigi Wittelsbach z Dachau. Była to niezwykła uroczystość. Specjalnie przybył papież Benedykt XIII, żeby go wyświęcić na biskupa. Bazylika została zniszczona przez aliantów, zbombardowana 17 stycznia 1944 roku, kiedy zaczynali barbarzyńską akcję przed zbombardowaniem Monte Cassino. Jezu, ufam Tobie. Prawda, prawda, tylko prawda.